Cześć, zapraszam do oglądania relacji z moich wakacji, motocyklowej wycieczki na Litwę i Łotwę. Film z Muzeum Okupacji i Walki o Wolność w Wilnie już wrzuciłem. Teraz pora na kilka filmów z reszty wyjazdu. Na Litwę wjechałem przez przejście graniczne w Budzisku. Sama trasa do granicy była nudna. Najpierw jechałem S osiem Warszawa-Białystok, potem S sześćdziesiąt jeden od Ostrowi Mazowieckiej do samego przejścia granicznego. Problemy na trasie są na wysokości Łomży. Ktoś wybudował kilkaset kilometrów ekspresówki, ale zapomniał o obwodnicy Łomży. Przy odrobinie pecha można tam stracić prawie godzinę. Na granicy w Budzisku po litewskiej stronie trwają prace budowlane. Litwini budują swoją ekspresówkę do granicy. Krajobraz na Litwie jest raczej nudny. Pomiędzy wsiami i miasteczkami jest płasko, tylko pola i las. Do Wilna nie jechałem drogą ekspresową, tylko normalną krajową, wyglądającą raczej jak nasze drogi wojewódzkie. Ruch jednak na Litwie jest o wiele mniejszy niż w Polsce, nie ma korków, jedzie się spokojnie. Jakość dróg, przynajmniej tych głównych, jest całkiem dobra. Trzeba jednak pamiętać o fotoradarach. Policję widuje się bardzo rzadko, ale mandaty na Litwie są wysokie, więc lepiej ich nie spotkać. Litwini o dziwo jeżdżą bardzo przepisowo, teren zabudowany to pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, nikt nie szaleje, bardzo pozytywne zaskoczenie. Litewskie miasteczka, jakie mijałem po drodze, różnią się od polskich. Jest w nich masa drewnianych domów, nieotynkowanych bloków, chruszczowek wyglądających jak bloki z osiedli po P G R-owskich w Polsce. Sporo domów wygląda na opuszczone, co jednak nie powinno dziwić, liczba ludności Litwy w ciągu ostatnich dwudziestu lat spadła o około dwadzieścia procent. Droga do Wilna prowadzi przez gęsto zaludnione tereny. Na kolejnych filmach pokażę, jak wygląda droga w innych regionach tego kraju. Pierwszy przystanek na Litwie zrobiłem pod miasteczkiem Kalwaria. Tak wygląda plac przed wiejską szkołą i jej okolice. Osiedle prawdopodobnie kołchozowe, częściowo opuszczone.
Do Wilna dojechałem wczesnym popołudniem. Starówka w mieście jest bardzo duża, jest na niej masa knajpek, a ceny porównywalne do tych w Polsce. Główny deptak w mieście to prospekt Giedymina. Kościół Świętego Jakuba i Filipa. Na moich filmach z wyjazdu pokażę sporo kościołów, ale uwierzcie mi, w Wilnie jest ich bardzo dużo. Dosłownie co kilkadziesiąt, kilkaset metrów jest jakiś kościół. W większości z nich można spotkać polskie napisy na tablicach. Widać w tym mieście, że kiedyś było polskie. Ulica Świętego Jana. W Wilnie czułem się bezpiecznie, miasto jest spokojne. Na ulicach jest bardzo niewiele osób o ciemnej karnacji. Trochę można ich spotkać, pracujących jako dostawcy jedzenia, ale o wiele mniej niż w Warszawie. Plac Ratuszowy.
Nie wszystkie budynki w starej części miasta są odnowione. Bez problemu można zobaczyć odpadający tynk, trochę syfu. Część kamienic jest odnowiona wyłącznie od frontu, a z tyłu przypominają ruinę. Taki remont w stylu radzieckim, żeby pierwszy sekretarz widział, jak jest pięknie.
Ну, конечно, да это все.
A tu nieczynny kościół Matki Boskiej Pocieszenia. Pomnik Giedymina i plac katedralny. Bazylika archikatedralna świętego Stanisława Biskupa i świętego Władysława w Wilnie. Do wnętrza zajrzymy w kolejnym filmie. A tutaj osiedle tradycyjnych drewnianych domów, sąsiadujące z dzielnicą wieżowców. Wychodzisz ze szklanego biura, pięćdziesiąt metrów i cofasz się w czasie o sto lat. Po prawej stronie rzeki Wili znajdują się duże tereny zielone, widać bardzo lubiane przez lokalsów miejsce rekreacji. To tyle relacji z pierwszego dnia, zapraszam na kolejne filmy.